Szósty Festiwal Ludowy imieniem Stefana Ostrowskiego Jana Jawora uważam za otwarty.
To już tradycja. W Sędziszowie odbył się kolejny festiwal ludowy. Jak zwykle kapele zaprezentowały się przed licznym tłumem fanów. Do prezentacji zostało zaproszonych osiemnaście kapel ludowych. Ponadto organizator przygotował wiele ciekawych atrakcji związanych z naszą ludową tradycją. Prezentowały się stoiska z rękodziełem oraz koła gospodyń wiejskich. Festiwal był kolejną okazją do prowadzenia zbiórki pieniędzy na rzecz chorej Angeliki Sroka, dla której jedynym ratunkiem, aby przywrócić jej możliwość chodzenia, jest leczenie komórkami macierzystymi w Chinach. Za rok zapraszamy na kolejne spotkanie z ludowym graniem, które nigdy nie zaginie, jak głosi przysłowie, napisała pani Ewa Kubas-Samociuk na stronie internetowej sędziszów kropka p l.
Jakżem jechał z Jędrzejowa, zabolała kunia głowa, uwiązałem go na licach, a i opiłem w Sędowicach. Uwiązałem go na licach, a i opiłem w Sędowicach. Hej! Jakżem jechał z gołonoga, zabolała kunia noga, uwiązałem przy latarni, a i opiłem se w tokarni. Uwiązałem przy latarni, a i opiłem se w tokarni. Hej!